Cześć, hej, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Nie wiem, kiedy to będzie szło, czy to będzie szło dzisiaj, czy będzie łączone z czymś innym. W każdym bądź razie robię sałatkę i stwierdziłam, że Wam pokażę, co tam wymyśliłam ciekawego. Byłam w Biedronce, kupiłam takie właśnie mieszanka młodych liści. Tutaj mamy rukolę, batawska, baby, nie wiem co to jest, botwinka i już, tak. Produkt wygląda tak, jest umyty, gotowy do spożycia. Taka właśnie rukola. I wymyśliłam sobie, że dam do tego też kupiony w Biedronce ten ser camembert naturalny. Także zaraz sobie go pokroję i dodam. To już możemy usunąć. Powiem Wam, że tyle tych śmieci się... Idę po nóż. Gdzie mam nóż? Tyle tych śmieci się zbiera, powiem Wam, tych woreczków, tych plastików, że szok. Przykręciłam sobie ryż, zaraz Wam też pokażę, bo robię ryż z kurkumą, ale to za chwilę Wam pokażę. Pokażę Wam, co ja tutaj właśnie wymodziłam. Słuchajcie, <laughs> właśnie z kurkumą i wszędzie mam kurkumę na rękach, także jestem żółta cała na palcach przez tą kurkumę. Dobra. Myślę, że na takie plasterki i jakieś tam, wiecie, według uznania jakieś tam kawałeczki. Ale mi się to klei do tego noża, kurczę. Chciałam, żeby to było osobno, a to mi się wszystko klei do rąk. A nagrywa się w ogóle, nagrywa się, dobra. Bo czasami coś tam gadam, gadam i się okazuje, że się nie nagrało. Dobra, czyli to. Wiecie, to nie musi być jak z obrazka, jak tam chcecie, jakie kawałeczki. Wszystko dla ludzi, ładnie, żeby tylko, wiecie, wyglądało dla oka. No i żeby było smaczne. O, i spadło mi, dobra, pies zje. Może się rzuci. Na razie jest na dworze. Powiem Wam, że dzisiaj to jest taki śnieg. Rano jak wstałam, chciałam wyjechać. Słuchajcie, taka była bryja na drogach, że szok. Dopiero zaczął jeździć, słuchajcie, jakieś tam pługi. No i po prostu wszyscy jechali tak wolno dość, 30, maks 50 na godzinę. No bo strasznie, wiecie, co w ogóle drogi w śniegu całe. Ale już wracałam, już było trochę lepiej.
Dobra, na jakieś mniejsze, obojętnie jakie te kawałeczki. Możecie nawet sobie porozrywać, możecie sobie użyć sera na przykład z niebieską pleśnią. To już wszystko jak tam chcecie. I tak, co ja tu jeszcze wrzucę? Wrzucę sobie żurawinkę. Też kupiłam dzisiaj w Biedronce, bo nie wiem, czy mam, nie pamiętam. Także sobie otworzę i taką, powiedzmy, garść tutaj wrzucę. Kicia zajada ten ser. No dobra, niech je. <laughs> Dobra, i co ja jeszcze chciałam? A, pomidorki. Tylko sobie, wiecie co, te pomidorki wymyję, bo ich nie wymyłam, także zaraz do Was wracam. Już, już, już. W międzyczasie, kochani, piszcie, co tam u Was. Jak zdrówko, czy wszystko dobrze, jak Wam mija. Już zobaczcie, jak zleciało już 1 luty. Także, znaczy 1 luty, no już koniec stycznia, to było 1 luty. Dopiero w poniedziałek, dzisiaj mamy sobotę. Widzicie te pomidorki? Bo o, takie kupiłam też w Biedronce. Także myślę, że wystarczy po prostu tylko, wiecie, tak na pół. Ewentualnie jak ktoś chce, a są na przykład większe, to może być na 4. Lepiej się może je, jak będzie na 4, nie? Takie mniejsze. Ta, słuchajcie, kocica zjadła ten ser. Zjadłaś ten ser? No zjadła. Kurczę. Ona to lubi takie różne serki jakieś. Ma swoje smaki. Dobrze. I wiecie co? I tak. Do tego jeszcze bym właśnie dała słonecznik, czyli podprażę sobie słonecznik. Wrzucę do tego jeszcze właśnie ten prażony słonecznik i wrzucę do tego, no i wrzucę, jeszcze do tego trzeba będzie wymieszać i dodać do tego sosu. A sos to będzie chyba po prostu cytryna, musztarda, oliwa, sól i pieprz. O, taki bardzo, bardzo prosty, swój sosik. Ja mówię, zawsze podkreślam, że najlepsze jest proste jedzenie i wiecie, jak najmniej przetworzone. No wiadomo, jak to teraz jest w tym życiu, że jest gonitwa i każdy po prostu szuka mega po prostu, żeby było wszystko szybko. No a czasami właśnie tak to... Nie, nie zjadła tego sera. Czy tu nie zauważyłaś? Dobra, damy psu.
Każdy szuka, prawda, żeby było jak najszybciej, bo każdy biegiem w tym życiu, każdy się spieszy i tak dalej. Ale powiem Wam, że teraz mi się gdzieś zachciało nam się takich właśnie sałatek różnych, także będę chyba wymyślać sałatki. Także dzisiaj mam nadzieję, że wezmę tą ścierę, no bo przecież dobra, tam talerzyk niech już zostanie. I tak wygląda ta sałatka. No zobaczcie, czy to nie cieszy oko. Także tak mówię Wam, dodam pestki słonecznika i zrobię taki szybki sosik i taka sałatka będzie gotowa. Dzisiaj będę robić rybę, dorsza. Będę robić ją podobnie jak miętusa w piekarniku właśnie folii aluminiowej i robię jeszcze do tego ryż z kurkumą. Zaraz Wam pokażę ten ryż. I słuchajcie, tutaj mam ryż, nawet dobrze może, że zajrzałam do... Ło! Halo! Dobrze, że zajrzałam, bo patrzcie, jak on się tutaj praży. I tak, tu jest dana łyżka masła. Na to jest dany... Co ja tu dałam? Tak trochę przykryję, niech on się dusi, a będę Wam opowiadać. Na łyżkę masła dałam 3/4 kurkumy, co widać po moich palcach, że mam <laughs> żółte. Łyżka, takie 3/4 łyżki kurkumy, dałam sobie takie, miałam czubricę zieloną, o, zapomniałam, czubrica zielona, dałam tak z łyżeczkę. Na to po prostu wysypałam ryż, przesmażyłam chwilę, zalałam wodą, dałam trochę soli i tak gotuję dwie torebki ryżu, rozerwałam, w ogóle to muszę sobie kupić ryż na kilo, bo teraz chyba będziemy częściej gotować ten ryż, więc kupić muszę sobie na kilogramy. Wyjdzie zawsze taniej niż to, wiecie, w saszetkach. A jeżeli posmakuje, no to będę może na razie robiła tym właśnie sposobem z kurkumą. O, i zaraz zbiję pokrywkę. Tym sposobem właśnie z kurkumą i no zobaczymy, może będzie dobry. Także no 15 minut będzie się tutaj dusił. Jeszcze sobie zmniejszę ogień, żeby mi się to nie przypaliło. I zostawię go jeszcze później po wyłączeniu gazu na 10 minut. Kolejne, żeby się tak, wiecie, on rozpulchnił fajnie, żeby doszedł do siebie i to będzie po prostu do rybki. No i ta sałatka, tak wiecie, dodatkowo, bo żadnej chyba surówki innej nie będę dzisiaj robić. Ewentualnie mam jeszcze kapustę kiszoną. To może tak po prostu, ale chyba już nie będę robić, tylko tak, wiecie, tak się dawniej jadło, prosto z beczki, no to ja tak po prostu zrobię, ewentualnie ogórek kiszony do tego. Dajcie mi znać, czy robicie takie ryże, żeby właśnie były takie fajne, jakieś inne, mokre. Mi zależy też, żeby właśnie ten ryż był taki mokrawy, żeby nie był taki, wiecie, suchy, bo tak, no tego sosiku Nie chcemy takich ciężkich sosów, chcemy takie po prostu coś lżejszego. Także jak robicie jakieś fajne, to dajcie mi znać. Hej, hej, dzień dobry, witam się z Wami. Już mamy kolejny dzień. Byłam, słuchajcie, w Pepco, zakupiłam sobie, tam leży moja mata do ćwiczeń. Zaraz muszę poćwiczyć, bo słuchajcie, ćwiczyłam na te plecy i o wiele lepiej było. No i oczywiście przestało boleć, to <laughs> przestałam ćwiczyć, no standard. Już czuję po prostu, że muszę znowu, więc dzisiaj zaraz kończę. Dzisiaj jest piątek, jestem po zakupach. No, powiem Wam tak, zmywarka mi się wczoraj skopsała. Coś tam, no nie chcę w ogóle, wiecie. Trochę zaczęła jakby prać i nagle przestała. 3 razy 3 sygnały dźwiękowe. W instrukcji pisze, żeby, jest napisane, żeby dzwonić do serwisu. Dzwoniłam do serwisu, pan mówi czasami, że 1-2 dni, wiecie, wyschnie, tak jakby w tej zmywarce i później jest ok, ale no włączałam, bo to było wczoraj, włączyłam dzisiaj, nic się nie poprawiło, więc no niestety zmywarki nie ma. Słuchajcie, miałam tyle zmywania, załadowaną tą zmywarkę całą, także no półtorej godziny, słuchajcie, stałam przy zlewie i zmywałam wszystkie gary, wszystkie talerze i kubki, szklanki, wiecie jak to jest. Jak się ma zmywarkę, to po prostu wszystko jest powyciągane, brudzi się, wiecie, do momentu, znaczy wyciąga się wszystko, aż po prostu się zapełni i włącza się tą zmywarkę. No i tym właśnie sposobem miałam tyle zmywania, że zajęło mi to tak długo. I zakupy jakieś tam zrobiłam teraz właśnie sobie odkurzam, myję podłogi i tu w międzyczasie, bo odkurzacz mi się tam ładuje, muszę chwilę odczekać, rozwieszam pranie i wpadłam na pomysł właśnie, bo już choinki nie mam. Choinkę, słuchajcie, już rozebrana została przed 2 lutym, w niedzielę dokładnie, czyli to był chyba 31, tak, styczeń. Została rozebrana, wystawiliśmy ją na balkon, ale pozostały mi jeszcze ozdoby takie, wiecie, różne te świąteczne, te choineczki, jakieś tam świeczuszki, skrzacik, gwiazda, wiecie, to odliczanie do adwentu, jakieś tam bombki, no takie świeczki jeszcze, jakieś różne rzeczy. I właśnie dlatego kupiłam sobie to pudło. Tych pudeł tutaj jest dwa. One było zakupione, słuchajcie, tak Wam tu pokażę, o, w Pepco. To są takie pudła o takich rozmiarach 47, 31 na 32. Tutaj są dwie sztuki. Oczywiście tych kolorków, znaczy tych wzorów jest więcej. Ja akurat sobie wybrałam taki i tutaj cena jest 15 zł za te dwie sztuki. I sobie właśnie tak pomyślałam, że dzisiaj jest już który 5 luty. No u mnie jeszcze, wiecie, stoją te dekoracje, ale no to jakoś nie było kiedy spochować tego. A właśnie nie miałam tego pudła, nie miałam w co, więc zakupiłam, stwierdziłam, że kupię to pudło I słuchajcie, sobie schowam. I jedno sobie po prostu przeznaczę na dekoracje takie, wiecie, bożonarodzeniowe, czyli w tej chwili, a drugie pudełeczko przeznaczę sobie na dekoracje wielkanocne. I tak sobie właśnie opiszę i one powędrują na strych. Zwolni mi się też miejsce tutaj, wiecie, bo tak to trzymałam w kuchni, te wszystkie dekoracje i zwolni mi się po prostu miejsce w kuchni na półkach. Będę miała miejsce, wiecie, na co innego, na kubki, szklanki, a te dekoracje wszystkie po prostu pójdą na strych. Także tyle. I pokażę Wam jeszcze dwie rzeczy, które zakupiłam ostatnio w Pepco. Słuchajcie, jak wiecie, poszalałam ze strojami sportowymi, z tą limitowaną kolekcją Cardiobany, więc już tutaj nie robiłam jakichś dużych zakupów. Staram się już ograniczać w tym miesiącu. <laughs> Znaczy, no niby w styczniu zakupiłam, w lutym by można już było, wiecie, coś tam przeznaczyć, ale na razie nie. Stwierdziłam, że mam bardzo dużo misek, bardzo dużo kubków. No ja bym kupiła chętnie, tylko po prostu ja już nie mam gdzie tego chować, ale pewnie przyjdzie Wielkanoc i znowu się pojawi coś pięknego i na pewno coś tam dokupię, ale bardziej może chciałabym jakiegoś właśnie zajączka niż kubek. Może pójdziemy w tą stronę dekoracji. I słuchajcie, ja Wam kiedyś robiłam haul z Pepco. Bardzo fajne są w Pepco, jakby ktoś poszukiwał kufle do piwa. Ja już kiedyś taki kufel kupiłam mężowi. Jak jeździmy, słuchajcie, przyczepą kempingową na karawaning, to on sobie bardzo lubi pić piwo właśnie w kufelku. I zawsze jak w barach jakiś czy coś, to nie w szklance, tylko właśnie prosił w kufelku. I stwierdziłam, zobaczywszy oczywiście w Pepco, że są takie fajne kufle, że mu kupię. Także jeden już ma. I drugi postanowiłam kupić mu tutaj do domu, bo w domu ma po prostu zwykłą szklankę, a on, tak jak mówię, bardzo lubi w kuflu. I z tego tytułu właśnie mi się przypomniało, że jak byłam w Pepco, wpadły mi one w oko i mówię, dobra, to mu kupię. Myślałam, że ich nie ma, wiecie? Kiedyś zaglądałam, a się okazało, że jednak są. I tutaj cenę Wam pokazuję, 4 zł, także bardzo cena wydaje mi się dobra. Także jak ktoś poszukuje kufla, to lećcie sobie do Pepco. I kupiłam, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz do domu, przydatną, bardzo taka, wydaje mi się, rzecz praktyczna. O, nie w tą stronę Wam pokazuję. To jest taka ściągaczka do wody. Tutaj jest, właśnie może być też do okien, do kabin prysznicowych, także coś takiego mi było bardzo potrzebne. Słuchajcie, cena jest no po prostu zaporowa 3 zł, więc byłam bardzo zadowolona, jak odkryłam, że mają właśnie te ściągaczki w Pepco. Jak gdzieś, wiecie co, wcześniej gdzieś nie zwracałam na nie uwagi, a jednak ściągaczka do szyb tu jest nazwana. A jednak one są w Pepco i zobaczcie, naprawdę fajne rzeczy można kupić w niedrogich kwotach. Także taki mini haul dzisiaj z Pepco.
Mini haul zakupowy. Ja biorę się dalej za moje sprzątanie i odzywam się do Was później, ewentualnie będzie to taki vlog łączony. Także dziękuję za uwagę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to bardzo proszę o subka, łapkę do góry i zostaw po sobie jakiś miły komentarz. Bardzo lubię czytać komentarze od Was, także serdecznie zachęcam. Dziękuję już na razie, papa. Hej, hej, pokażę Wam, co udało mi się upolować w Lidlu. To jest taki, kurczę, widzę, że tak dość pod światło. Wezmę może tak do ręki, żebyście lepiej widzieli. I tutaj mamy ultra lekką mgiełkę samoopalającą do twarzy i ciała, także bardzo fajnie, że jest to do ciała. Najfajniejsza z tego wszystkiego jest cena, bo cena jest 5,59, słuchajcie, za to. Dorwałam 50% taniej, to jest 150 ml, tej mgiełki nie miałam. Natomiast dorwałam jeszcze błyskawicznie brązującą piankę do ciała i tą piankę, słuchajcie, mam. I zobaczcie, cena też 5,59. To są te produkty z Lidla z tą, wiecie, pomarańczową metką, 50% taniej, także w koszu przy kasie pojawiły się te produkty i powiem Wam, że wzięłam sobie, bo naprawdę są w dobrej cenie. I teraz Wam pokażę to, co ja miałam. Zobaczcie. Miałam też ten sam produkt, tylko tu widzę, wiecie co, jest jakieś inne opakowanie, tak jakby może wcześniejsze, jakaś seria, ale ogólnie to jest wszystko no praktycznie tutaj to samo, nawet kolor jest też taki sam. A za tą piankę w Rossmannie na pewno dałam dużo więcej, nie wiem czy nie dwa razy właśnie tyle, albo coś 2,5 razy tyle, już nie pamiętam, ale no na pewno nie 5,59, także upolowałam taką serię. Jestem bardzo zadowolona. Dzisiaj właśnie sobie zrobiłam kąpiel, peeling, taki miałam jeszcze kawowy resztkę Body Boom, ta firma. Bardzo fajne są te peelingi i właśnie sobie zastosowałam tą piankę. Sprawdziłam sobie tutaj wszystko fajnie psika, to też fajnie psika, także nic nie jest uszkodzone, także polecam Wam oczywiście tą firmę i te pianki, bo są naprawdę bardzo fajne.